W kolejnym odcinku serii Gołębnik. Dzisiaj ponownie nagrywamy. Mała przerwa była świąteczna. Zbliżają się Sylwestra i trzeba przygotować nasze zwierzęta do różnych części małych, na przykład, na przykład psy, psy to trzeba chować w kotłowniach. Koty też trzeba chować, bo to wiecie, huki, nie huki, boją się psy, zwierzęta się boją. Szczególnie nasze piękne ozdoby gołęb, naszych kurników, kury, jakieś różne ptactwa, gołębie, tak samo. Przygotowujemy je właśnie teraz do Sylwestra, znaczy moje przygotuję. Wiecie, woda, ziarno, trzeba, tak jak widzicie tu, wszystko zabijać, żeby nie było, nie było nic słyszeć, słuchać, bo to wiecie, bo to gołębie się wtedy boją, mogą niekiedy na zawał zejść. <laughs> No nie śmiejcie się, naprawdę mówię. Też piszcie w... Mokra kukurydza? Nie, myślę, że jest mokra kukurydza, ale nasze gołąbki są zdrowe. O, zobaczcie, zdrowe gołąbki. Czekają już, czekają już naprawdę. Czekają, być bardzo długo czekają. Naprawdę czekają, czekają. I to tak dość długo czekają. O. Włączę latarkę. Czekajcie, no. Tutaj taki... O, o kurde, czekajcie, no bo nie złapałem. Muszę tak, tak gwóźdź. Zobaczcie. O. Zobaczcie, nawet się gołąbki mnie nie boją już. Przecież to są moje gołąbki. Chodź, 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 chodź. Dobrze, już nie, nie lata już. Lutek, ej. Chodź. Nie, jedź, no. Daj, jedź, jedź. Dobra, dolać wody. Zaraz to zrobimy. Czy, czy to jedzą w ogóle? Gołąbki są głodne, widzicie, jak one są głodne, nawet je nic im nie przeszkadza.
Fruwają ze szczęścia, nie? Moje rysie, moje garłacze, moje mewki. Innych sztuk nie mam, bo to... Wiecie, czekajcie. O. Mam garłacze, mewki, rysie. No. Tak sobie tu gołąbki jedzą. A wy możecie w tym czasie wpisać w komentarzach, jak wy wasze, jak wy wasze zwierzęta przygotujecie do Sylwestra. Co im robicie, żeby się nie bały. No. Ja tu muszę im wszystko ładnie ten pozawijać, żeby miały ciepło. Nic nie było nie słuchać. Tą blachę będę, tą blachę będę musiał zdjąć, to tak samo będę musiał zdjąć. Taką większą blachę za ten i pomiędzy to, tu o, w ten to, to, steropian włożyć, takie dwa steropiany. I tutaj jeszcze jedną blachą zabić, nie? Żeby było ciepło. I tutaj trochę takie szpary wypełnić czymś, takim jakimś silikonem czy czymś. No. Ja im tu nie przeszkadzam. Yy, ale muszę, będę musiał jeszcze im coś zrobić z tą kukurydzą. Troszkę jej jeszcze sypię. Czekajcie, to ogarniamy, żeby miało wszystko równo. Wszystko miało równo. Czyli będę... Dobra. Dobra. Dobra, a teraz idziemy nalać wody. Czekajcie, to słowo tam weźmiemy. To słowo weźmiemy. Tu to położymy tak o tu. <laughs> Lucek, to nie bój się. I zobaczcie, Lucek teraz się... Zobaczcie, on się pompuje teraz, widzicie? Patrzcie, się pompuje. Nie będzie widać, bo jest tak słaba jakoś, że... On jest teraz jest przygotowany do zimy. A my idziemy teraz nalać im wody. Ciepły on czy no nie wiem jakiej właśnie, bo chyba coś to nie zamarzło. A też... Tą wodę starą wylejemy. Wylejemy, tu się wiecie jak to się robi, nie? Łapie się tak. Obkręca. Obkręca. O, i one nawet już nie miały tu wody. Wszystko wypiły. Dobra, wypłukać ładnie wszystko. O. Zobaczcie, jakie czyste już jest. Nie takie czyste, jak mi się wydaje.
Dobra, bierzemy. I idziemy. Gołąbki oczywiście wiosną będą sobie zbierać różne patyczki do gniazd. Wiecie, tam już mają słomy wycie-, wyścielone od tamtego razu, ale będziemy musieli wymienić słomy i nasypać im, wiecie co? Świeżej, tak, dokładnie, tak. Piszcie w komentarzach, co y, też... Y, aha, zapomniałem na, o, najwa-, o najważniejszym, że pamiętajcie, jeżeli ktoś nie subskrybuje tego kanału, a chciałby dostawać różne informacje o moim kanale, to tam na dole jest taki czerwony przycisk i subskrybuj. I z dzwoneczkiem oczywiście, nie? Z dzwoneczkiem, żebyście dostawali wszystkie powiadomienia i łapeczka w górę, jak kogoś, jak ktoś lubi ten film, albo ktoś kogoś zainteresuje ten film, to łapeczka w górę, mile widziana. A to wam pokażę jeszcze waszego ulubieńca, o tu małego, nie? Pokaż się mały, nie? Ty taki piękny jesteś normalnie. Piękny, piękny, taki normalnie. Dobra, tu mam naszą klatkę. Klateczkę naszą mamy do gołąbków. Drugą oczywiście. Weź może tego ostrości złapać ten telefon. Dobra. Idziemy na razie. Położymy telefon tak, o, sorki, że tak położę. Ale muszę nalać wody gołębiom. A tu wiecie ile. Dobra. Lejemy. Mamy to. Mamy tu ile mamy wody. Prawie pełen zbiornik. Więc one teraz nie będą mieć miał jak. Gdzie to jest? Nie uciekło tu. To nie. Trzeba poszukać tej właśnie dziurki. Gdzie ona tu jest ta dziurka? Tu? Tu, dobra. Raz, dwa, trzy. Nic się nie ma. Ile mamy wody? Zaraz zobaczymy, zaraz świecimy światełko i zaraz zobaczymy. Jak się nie skończyło nagrywanie. Nie skończyło się. I bardzo dobrze. O! Zobaczmy, ile mamy wody. Mamy wody tyle. Czekajcie no. Mamy wody prawie, że trzy i pół litra. Mamy tu gdzieś. Tu gdzieś wody. Woda jest jaka?
Dobra, wlejemy trochę więcej wody. No i idziemy dać gołąbkom. Zobaczcie, ile jest wody. Zobaczcie, zobaczcie, jak tam woda leci. A zachęcam was naprawdę do tego zasubskrybowania tego kanału, ponieważ iż ten kanał jest nowy. No nie taki nowy, no bo już ma prawie, że kiedy w sierpniu jakoś tak nagrywaliśmy. Naprawdę. Nie, nie, nie jak w sierpniu. Gdzie w sierpniu? Nie, nie, nie. Tak koło... No tak, jak zacząłem tak może trzy, cztery, pięć, sześć miesięcy temu jakoś tak. A może nie wiem, miesiąc? Nie, na pewno nie. Tak koło trzech, czterech miesięcy jakoś tak. Zacząłem dopiero nagrywać. Pierwszy odcinek poleciał wtedy, kiedy miałem pierwszą parkę rysia. Jest to ten Lucek właśnie i bez tej samiczki. Ale do Lucka trzeba kupić właśnie, kupić albo, albo jak wy chcecie, to możecie mi podarować rysia, jakiegoś tam macie. Jakie tam macie gatunki gołębia. Sparujemy sobie je wiosną i będą nowe młode. A jak będziecie chcieli, to też będę sprzedawał młode. Y, y, pierwszy, pierwszy, mały, spokój. Pierwsze, y, pierwsze młode będą dla mnie. Mały! Nie krzycz na mnie, nie wolno. Pierwsze młode będą dla mnie. A drugie młode może pomyślimy, jak to tam i w ogóle. Gołąbki, żeby mi nie uciekły teraz. Gołąbkom jest zimno, jak to zwykle. To zwykle. Dobra, kładziemy tu wodę. O, patrzcie, jak ładnie zjadły. To jest kolejna. Tu jakiś plastik jest, co jest? Plastik jakiś, dobra. Tam rzucimy, dobra. I tak jak mówię wam, że mamy tu garłacze, tu mam garłacze, jak widzicie, tu garłacze, tam jest ryś. Tam mamy mewkę jakąś. O, zobaczcie, jaka ta ładna samiczka, zaraz wam pokażę ją. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Zaraz wam pokażę taką samiczkę. O, to jest Lucek właśnie, to jest Lucek właśnie. To jest Lucuś, chodźcie, wam pokażę moją samiczkę, która mi się bardzo podoba. Chodź, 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 nie bój się, nie. Nie bój się, nie, patrz, tu. To jest ta samiczka, tu, tu, tu. O, ta tu samiczka. Ona jest bardzo piękna. Zaraz wam pokażę. Mam już ją złapaną, więc zaraz wam pokażę ją.
Chwilę muszę przekręcić ten telefon. Sorki, że wam pokażę moje tu. To jest ta właśnie ta samiczka, czekajcie, muszę inaczej ją złapać. Lepiej trochę, o. To jest ta samiczka garłacza. Yy, koroniastego, bardzo ładna jest. Teraz wam pokażę, jak siedzi ładnie, o, zobaczcie, jaka ładna, taka brązobiała, brąz-biała. To mamy samca, co, albo sam, nie, to mamy samiczkę, przepraszam, tu mamy dwie samiczki. Tam jest samiec, tu jest samiec, czekajcie, żeby złapał ostrość tylko, kurde, dalej. O, to mamy samca tu, tam samca tu, o, o, tu ucieka. Yy, tu mamy samca też. Yy, tam mamy samca, tam mamy samiczkę. Nie, samca, czekajcie, tu mamy samca, te dwa duże, te dwa duże, to jest samiec akurat. Te dwa duże, ten, ten tu. Ten, tak, to jest samiec. I tamten to jest samiec. Tamten to jest samiec. A tu mamy właśnie samiczkę. Zobaczcie, to jest samiczka ładna, nie? To jest ładna samiczka, bardzo ładna. Dobra. Zobaczcie. Wczoraj weszłem wieczorem je, zamknąć je, czy nie zamknąć. No, zobaczyć co u nich, jak, jak tam jest. I one wszystkie tak właśnie siedziały, tak jak tam teraz. Ja mówię, na pewno się grzeją, nie? A patrzę, a tam one y, wszystkie skrzydła se rozłożyły i się grzały po prostu, nie? Bo było zimno. Akurat w nocy było chyba jakoś, jakoś tak minus dwa, minus jeden, coś takiego. I po prostu y, to mi nie wystarczało i po prostu, czekajcie, muszę odnieść zboże. Y, y, nie wystarczało, no i się grzały po prostu, a niektóre sobie siedziały na grzędach, no i było im ciepło niby, nie? No, a ja mam tak, y, to jest koniec odcinka, tak na koniec odcinka serdecznie wam dziękuję za to, że jesteście na moim kanale, że subskrybujecie go i że oglądacie moje filmy, ale pod tym filmem musi być co najmniej dwadzieścia łapek w górę, jeżeli się postaracie. Leci kolejny odcinek z, yy, z po prostu, to jeszcze wam pokażę moje te daszki, jeszcze nie założyłem. Yy, z ten, yy, po prostu dwadzieścia łapek musi być, żeby był kolejny odcinek, ale musieliśmy też dobić do trzydziestu subskrypcji, bo na trzydzieści, na trzydzieści, na trzydzieści subskrypcji wbijamy nowy odcinek serii. Yy, będziemy sprzątać, będziemy otwierać je, będziemy im wszystko robić. Nie wiem, wszystkie, wszystkie te po prostu takie, że o, ten, yy, jak to, tu mam mały, nie? Ja mu się ślepia się, to zobaczcie, jakie zielone ma.
<laughs> Już się psika, już się psika, nie? No. Wszystko będziemy czyścić i wapnować, ale no na wiosnę oczywiście wapnować, ale tak powiedziałem po prostu. Będziemy wymieniać słomę z y, domków. Będziemy czyścić wszystko, sprzątać, obrączkować je i tak dalej, i tak dalej, nie? No, więc życzę wam wesołych świąt i udanego sylwka i bezpiecznego szczególnie, więc trzymajcie się i na razie.